Zostaw suba.
Minecraft, ale nie mogę dotknąć piasku. A dzisiejszy cel na ten odcinek to zdobyć żelazo. O, tu jest piasek, a tego nie możemy. Dobra. Tylko... A, żartowałem. Dobra, mam taki pewien pomysł. Starszy. Będę skopywał.
Zostaw suba.
O! Też. Dobra, nice. O nie, zombie. Uciekaj. Uff, uff, uciekaj. Jak to się nie palisz? Ratunku. Nie, nie. Nie wierzę w to. Nasze zbieranie itemów jest pierwsze. Uwaga. Trzy. Cztery. Mamy to. Wygrałem i przegrałem. Zdecydujcie wy w komentarzach, czy wygrałem, czy przegrałem.